Czyżby? Nie.
Witam was, ja jestem diabelek dziewięć zero sześć, ze mną jest Keeper D P L, a to jest Zagrajmy w <clears throat> Arctic Combat.
Jesteśmy. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Gdzie? Dobra. Się. Chodź tędy, tędy, za mną. Dobrze.
I teraz, jak mówiłem w poprzednim odcinku, a był to odcinek pierwszy, yy, robimy challenge'a na noże.
No. Dobrze, tu nie ma, do, dobrze, tu się nie strzelają. Ale ty, ty nagrywasz? Ty?
No.
Ja już nie nagrywam, mi jeden wystarczy, człowieku. pięćdziesiąt będziesz.
Uważaj!
Uwaga, dusz leży. Jeden leży, jeden leży. Headshota dostał?
A, dostał!
Dostał. Boli łebek, boli pyszczek.
Aj!
Kurde, gdzieś tu siedzi, patrz, siedzi tu. Murzynałkę, murzynałkę. Ja nawet nie patrzę, gdzie, gdzie noże wkładam. Ach, zabił mnie. Szajze. A, nie jest tak źle, drugi jest.
Nie wiem czemu, ale się czuję, jakbyśmy nagrywali w przyspieszonym tempie.
No. Dobra. A nie, to nasz. Co?
<laughs> No.
Aha.
Jestem pierwszy!
Czekaj, za chwilę zeby.
Mm. Już nie. Ale się na nich rzucają. Nie wiem czemu, ja wolę te mniejsze mapki yy, w challenge na noże. Haha, gin! Coś cicho mam.
Nie jestem dobry.
Coś cicho jest.
No właśnie, to mnie martwi.
No, nie ma o challenge'u na noże za bardzo co gadać. No cóż, walczy się na noże, no. I wszyscy padają na jednego hita, jeśli się ich trafi.
No. No i tu nie ma za bardzo czym mówić, no.
Ciężko jest y, w ogóle kogoś trafić, ale się da.
Ach, tam zaraz ciężko. Jest może ciężko, ale...
Na mniejszych mapkach się lepiej gra. Łatwiej ich trafić.
Kurde, no.
Ej.
Łatwiej trafić, bo potem jak się wszyscy rozproszą z, tych noż, z tymi nożami, to potem wiesz, szukaj ich, co nie? To jest potem taka robota. Jakbyś przyszedł i grał na... Ach, bo...
Wow.
Ja siedzą tu też gości, kurde, ajajaj.
Niech to ta mapka jest y, jednak trochę głupia.
Kurde, no, no bez jaj.
Ale wygrywamy, wygrywamy. To jest najważniejsze.
Gościu, gościu, nasz gościu ma jeden sto siedemdziesiąt u nas, patrz.
No.
Kurde, no chciałem go...
Ale wygrywamy, wygrywamy to. Nie, przegrywamy. Przegrywamy o dziesięć punktów.
Przegrywam.
O dwadzieścia punktów.
Ła, No tam o dwadzieścia, to tam dwa kile. Dobra. Kurde, zabij go, zabij go! Ja też chcę mieć punkty. Dobra, kurde, no patrz. O, główka mi odpadła. Biedaczek.
Ja odkryłem, jak chcę zrobić, żeby się miało białą, znaczy flagę.
Jest, leży, headshot.
Tam zwykle się w mailu dostaje taki nieśmiertelnik i tam jeśli się na niego włączy, to tam później ci wyskakuje, żebyś wybrał swoją flagę. Jak wybierzesz swoją flagę, to później musisz po prostu kliknąć. Ym, Bo w ekwipunku pojawi ci się twoja flaga, musisz kliknąć i będziesz miał.
Dobra, leży gościu. Czekaj, wygrywamy, wygrywamy. Wygrywamy. Jest. Patrz, siedzi tu gościu, wszystkich nas.
Wy już możecie mnie znać z kilku moich serii.
Uwaga, dwóch, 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 dwóch.
Na przykład zagrajmy w Minecraft Survival Games.
Jest, leży. Kurde, za...
Potem już grałem z Filiem, a teraz gram z Keeper D, którego nie możecie znać z poprzedniego odcinka, bo niestety wygadałem. To jest przypadek.
<laughs> A ja ciebie wygadałem, no to już wszystko wiemy.
Mm.
Kurde, no.
No cóż, imię nie jest ważne.
Chciałem jednego, to dwóch.
<laughs>
Mi nie jest ważne, ważne jest... No. Ja nie nagrywam, bo się słabo te filmiki wrzucałem, potem pół godziny jeden się filmik nagrywałem. Ale jestem... Kurde. Myślałem, że to nasz.
No wiem.
To mi skoczył gościu i...
Też pomyślałem, że to nasze, ale dobra.
A, chciałem skoczyć na auto. A ty mi w ogóle łuki widzisz? Tak się pytam.
Mm.
Takie zapytanko.
Tak.
Mam tu kile, yeah, hell yeah. Dobra, <laughs> trzy kile pod rząd.
Dobra. Najsłabszy nie jestem.
No, a ja jestem trzeci. He, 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 he. Chła, chła. Jestem w klanie.
Ja bo ja wolę w te mniejsze mapki, bo tam łatwiej jest kogoś zobaczyć, a ty jeśli wszyscy rozproszą, to nie wiadomo, czy ktoś cię zaatakuje z tyłu, czy z przodu.
Kurde, no wzię, wziął mnie, patrz. Gościu ma nas, jeden gościu ma trzysta trzydzieści. Nie wnikam. Zabij. Zabij. Dziry. Kurde.
I on ma bardzo taki strój do, podobny do naszego.
No można, można tak powiedzieć. Kurde, no chciałem go
Aha.
tycnąć nożem, no to mi uciekł, no patrz. Pierdoła. Kurde, no zaś mi uciekł.
On w ogóle naraz zabił?
Chciałem go potycać. Chciałem go potycać.
Wow.
Tam zaraz zabić. Potycać go chciałem. Kurde, nie zdążyłem. Dobra, leży. Idziemy tam. U, u, o, nie, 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 nie. Tu się ich nakociło. I to bardzo dużo. Ja stąd uciekam.
Coś czuję, że jeden nas zaatakuje z tyłu.
Czekaj, czekaj.
A, dostał.
Cicho, cicho, cicho. Lecę za jednym gościem. Dobra, leży. Siema. Diablo. Jest, leży.
A, wywaliłem cię z miejsca trzeciego.
Haha, trzy kile.
A ty mnie.
Pas! Uciekam stąd, stary, tu jest spawn. Oni, ich się, ile ich się ich tu spawni? Sześć kilów mam. Ha!
A ja mam dziesięć.
Siedem kilów mam pod rząd.
siedem? A ja mam dziesięć.
sto czterdzieści. Wow. To faktycznie.
To masz czternaście kilo.
Kurde, on miał obronę. Jeszcze miał te, bo przez trzy sekundy czy tam cztery masz tą obronę, co nie?
No.
Taką.
<laughs> Haha.
Kurde.
A ja sobie stoję, a tu ktoś podbiega.
Nie tycnąłem go. Czekaj.
Ja mam tak taktykę, że jak ktoś na mnie biegnie, to po prostu stoję i czekam, aż on podejdzie wystarczająco blisko, wtedy atakuje. To tak działa.
Ła.
Ja tutaj y, ja sobie stoję, bo myślę, że nikt nie podbiegnie, a tu ktoś podbiega.
Kurde, nie zdążyłem.
A, dostał.
A, tycnął. Ktoś go tycnął.
Ja go cisnąłem.
Burżuazja. Leżeć, leżeć.
Prison. Prison.
Ale burżuazja, kurde. Ile jest? tysiąc sto dwadzieścia do ośmiuset wygrywamy. Patrz.
Aj.
Patrz, patrz. Jaka burżuazja.
No, wygrywamy.
Co nie?
I to ostro.
Burżuazja. Ej, tycnął naszego. Teraz ja go tycnę. Ała, dobra. Nie tycnąłem go, bo on mnie tycnął. Go chcę pogłaskać, chodź.
Aha, a masz, a masz.
Chcę was pogłaskać. Dobra, leżą amanci. Zdjęciary. Leżą. <laughs> Opadają jeden za drugim, co nie?
No, i dlatego właśnie lubię challenge na noże. Bo tej zawsze wszyscy padają po parę, po paru sekundach.
Dobra, czekaj, czekaj. Kampić? Kurde, no wziął. Set, setną szybciej nacisnął ten przycisk. Ten przycisk, jedną setną szybciej nacisnął. Coś czuję. Podejrzewam, że tak było. Kurde, chciałem go tycnąć. Coś, coś mi już nie idzie.
A mi to idzie.
Chciałem go tycnąć.
<laughs> Wyrwałem cię z miejsca trzeciego.
O, dobra.
Ja ci mówię, ja mam swoją taktykę. Yeah, win.
Wygrałem. Haha. Chła, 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 chła.
Jej, jej. Więc y, pamiętajcie, zawsze ktoś może wygrać. Dobra, zobaczymy, czy coś dostanę.
Jest! Dostałem się.
I...
Pięć tysięcy. Ile? Ile mam kasy?
Wow, ty dostałeś pięćset pięć tysięcy.
A gdzie to jest w ogóle? Gdzie to jest? Gdzie jest?
A.
Jest!
Dobra.
Jest! Jest!
Do widzenia.